Jedna łyżeczka wystarczy. Nawet najsłabszy storczyk odżyje i zakwitnie. Uratujesz każdą orchideę, która ma chociażby jeden żywy liść. Wyrośnie na zdrową roślinę, a potem rozkwitnie jak nigdy. Każdy, kto ma w domu storczyki, wie, że czasami któryś kwiat zmarnieje. Nie musisz go jednak wyrzucać, wystarczy pobudzić go do życia. Oczyść go z wszystkich żółtych liści i zgniłych korzeni. Weź czosnek, uszykuj cztery ząbki. Pokrój je na drobne kawałki. Czosnek to naturalny antybiotyk. Storczyki uwielbiają nawóz z niego. Pokrojone ząbki czosnku wrzuć do litrowego słoika. Zalej go ciepłą wodą. Dodaj jedną łyżeczkę miodu. Miód chroni rośliny przed patogenami. Wymieszaj. Zamknij słoik i odstaw na cztery godziny. Taki czosnek z miodem uratuje każdego storczyka. Najpierw jednak odcedź płyn do większego naczynia. Dolej litr zwykłej wody. Do miski włóż storczyka i zalej go rozcieńczoną wodą z czosnku i miodu. Zostaw go na dwadzieścia minut. Po tym czasie wyjmij go i posadź do doniczki. Podlej go wodą, w której się moczył. Oczyść liście i odstaw storczyk. Szybko zacznie wypuszczać nowe korzenie. Resztę wody możesz wykorzystać do podlania i przemycia liści innych storczyków. Taką odżywkę stosuj co parę tygodni. Każdy storczyk dzięki niej się ukorzeni i rozkwitnie.